Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Ubezpieczenia i inwestycje.
O czym są te studia?
Ubezpieczenie to obowiązek wypłaty określonego odszkodowania lub świadczenia na wypadek zajścia określonych wydarzeń określonych w polisie. Inwestowanie to wydawanie pieniędzy, aby w jakiejś perspektywie czasowej osiągnąć zysk. Studia na kierunku ubezpieczenia i inwestycje przygotowują do podjęcia działań na rynku finansowym.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź studia kropka p l. Tam z łatwością znajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą skrupulatność, spryt, uczciwość, determinacja, upór, nieustępliwość.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak tworzenie prognoz i analiz finansowych, wykonywanie dokumentacji finansowej, stosowanie wiedzy o prawie ubezpieczeniowym i finansowym, doradztwo w zakresie tworzenia portfeli inwestycyjnych, promowanie w zakresie wiedzy o ubezpieczeniach.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można się spodziewać przedmiotów takich jak statystyka, analiza finansowa, business intelligence, język angielski, prawo ubezpieczeniowe.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Systemy kursowe a handel i inwestycje, inwestycje gospodarki światowej i układy wielostronne, reformy emerytalne w Europie i w Polsce, analiza porównawcza gospodarek postsocjalistycznych.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, bardzo często wybierają pracę w firmach ubezpieczeniowych, zatrudnienie w sektorze bankowym, pracę na giełdzie po zdobyciu odpowiednich uprawnień, pracę w redakcjach czasopism specjalistycznych, otwarcie przewodu doktorskiego.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje znajdziesz w serwisie praca kropka studia kropka p l.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał studia kropka p l i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.